Idziemy na kolejny biwak. Jesteśmy w Borach Tucholskich. Przebywam tutaj na kilkudniowym urlopie. I właśnie tu postanowiłem, że pójdę na pierwszy raz na noc do lasu sam. Do tej pory chodziłem ze znajomymi. No i zdążyłem się przyzwyczaić. No ale gdzieś od dłuższego czasu chodziła myśl, że fajnie by było w końcu spróbować swoich sił, przełamać się i pójść samemu. No to lepszej okazji nie mogło być. I właśnie dziś, w tych pięknych okolicznościach przyrody, spędzę sam noc w lesie. Będzie dobrze. Jest tak dużo miejsca na rozbicie obozu, że trudno podjąć decyzję, gdzie ostatecznie. No ale dobra, no powiedzmy, że tu. Tu ta odległość między drzewami jest spoko. Na głowę nic się nie zwali. Jedynie deszcz w nocy ma padać. No ale mam tarp, no to rozwieszę tarp i będę przed deszczem zabezpieczony. Dobra, rozbijam obóz. No i fajnie, obóz rozbity, a w skład obozu wchodzą zwykły prosty hamak, śpiwór o temperaturze komfortu do -3 i faktycznie kiedyś blisko tej temperatury spałem i śpiwór dał radę. Moskitiera i tarp na wypadek deszczu. Tyle. Czas na kolację. Ale to pięknie skwierczy. Jakie to będzie dobre. Tak naprawdę to w lesie, co by człowiek nie zrobił, to smakuje inaczej.
Chyba szykuje się niezła ulewa, niezła chmura przyszła. No, całe niebo sine. Burzy ma nie być, ale deszcz miał padać. No nic, jak pierwszy biwak to samotny, w sensie pierwszy biwak. Nie może być za łatwo, nie? I tak dobrze, że teraz nie pada. Że <clears throat> przyszedłem tutaj, jak jeszcze była ładna pogoda. A noc zapowiada się ulewna. No nic. Zabezpieczamy ekwipunek pod tarpem. O, chyba właśnie zaczyna padać. No więc muszę zabezpieczyć ekwipunek. Ubrać się już jak do spania powoli. I kłaść się. Jest 21. Więc jeszcze godzina i będzie ciemno. Uhuhu. <laughs> No, jest coraz grubiej. Zmrok zapada. Dźwięków, mam wrażenie, słyszę coraz więcej. Coś, czego brakowało mi na biwakach, na których byliśmy we dwójkę, w trójkę. Tego tak się nie doświadcza. Ta percepcja teraz, jak jestem sam, jest dużo większa. No. No, jest grubo. Teraz już jest grubo, a myślę, że będzie jeszcze grubiej, jak zapadnie noc. Czekamy, czekam. No i tuż przed snem rozpadało się. Może nie jakoś bardzo mocno, ale jednak pada. Mi to nie przeszkadza w ogóle. Nawet lubię spać w deszcz. Także powoli już zasypiam i widzimy się rano.
Dzień dobry. Jest chwilę po piątej. Jak widać, jestem cały i zdrowy. Noc bardzo spokojna, poza deszczem, który padał do drugiej albo do trzeciej, no ale spodziewałem się tego deszczu, tak mówiły prognozy. Byłem na to przygotowany. Nie zmokłem. Temperatury też były ok, nie było zimno. No i fajnie, no. Pierwszy biwak solo. Uważam za udany. Jest 7:30. Obóz zwinięty. Śmieci posprzątane, żadnych śladów nie zostawiłem po sobie. Koniec tego jednoosobowego, samotnego wypadu do lasu na noc. Udało się wszystko bez przeszkód. Świetna sprawa. Naprawdę uważam, że obcowanie solo z naturą jest no jeszcze lepszym doznaniem niż w gronie. Nie mówię, że lepszym czy gorszym. Nie chcę wartościować, ale na pewno inaczej jest. No tyle. Do następnego biwaku. <laughs> Na razie.